O, co się dzieje? Chwila, czy dzisiaj jest zakończenie roku szkolnego? W końcu nie będę musiał się patrzeć na te krzywe ryje ludzi z klasy. Ciekawe, czy w końcu zdam do kolejnej klasy. Może i by się trochę przydało, bo mam już 33 lata. Mamo, mamo, nie uwierzysz, dzisiaj jest zakończenie roku szkolnego, w końcu są wakacje.
O, masz tu zupkę, mój synku. Jak wrócisz do domu, to czeka na ciebie danie specjalne.
Dziękuję, mamusiu, idę odebrać moje super świadectwo. Obym tylko nie był ostatni. Dzień dobry, panie orangutanie. Chwila, po co panu jest ta lornetka, co?
Nie interesuj się, nie twoja sprawa, gówniaku. Lepiej odbierz swoje świadectwo, chociaż jest i tak już gówno warte.
Łódzka i japę, bydlaku niemyty. Z bok, kurde, podgląda ludzi przez lornetkę. Jezu, normalnie mam ochotę go zadźgać widelcem. Dobra, co my mamy tutaj za ocenki? Biologia 1,07, chemia 1,30, fizyka 1,0, geografia 1,15, historia 1,52, angielski 1,13, polski 1,27, matma 1,0, religia 1,74, prawie zdaję, informatyka 1,01 i z WF-u zdaję, niemożliwe, zdaję z WF-u, co jest, kurde, pierwszy raz z czegoś zdaję, nigdy wcześniej nie zdawałem z czegoś. Chyba jak powiem to mamie, to normalnie na jakieś Malediwy polecimy, muszę jej to powiedzieć. Mamo, nie uwierzysz, co się stało, zdaję z jednego przedmiotu i to jest WF.
O rany, to niemożliwe, już dla ciebie szykuję super obiad.
A co jest na obiad?
Ty jesteś na obiad.
Że co?
One hour later.
No kurczę, kurczę, mój obiadek już chyba gotowy. Ciekawe, jak będzie smakował mój synek.